Dzień dobry wszystkim, z tej strony Smayro. Dzisiaj grałem sobie w otwartą betę Monster Hunter Wilds i chciałbym się z wami podzielić moimi przemyśleniami co do tej gry. Nie jestem jakimś mega Monster Hunterowym świrem, ale grałem całkiem sporo w Worlda, ponad sto trzydzieści godzin, grałem też trochę w Rise'a, więc mniej więcej wiem, na czym te chociażby nowe części polegają. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę, co się w tej becie zmieniło w porównaniu do Worlda, bo to jest Monster Hunter, do którego Wilds najbardziej jest podobne i przy okazji powiem wam, czy gra mi się spodobała, czy sam sobie w nią zagram i czy według mnie po tej becie faktycznie warto będzie ją kupić i sprawdzić. Jeżeli sami bylibyście zainteresowani dołączeniem do tej bety, to trwa ona od siódmego do dziesiątego lutego teraz i w następny weekend od czternastego do siedemnastego lutego również ta beta będzie dostępna, można sobie pobrać grę na Steamie za darmo, więc możecie sobie ją sprawdzić sami. Grę sprawdzaliśmy na streamie na Twitch T V Smayro, na który serdecznie zapraszam, a teraz też was zapraszam do posłuchania, co mam do powiedzenia o Monster Hunter Wilds. Pierwsze, co tak naprawdę ukaże się naszym oczom po odpaleniu gry, to kreator postaci, który jest dość mocno zaawansowany, bardziej przypomina ten z Dragon's Dogmy dwa niż z poprzednich Monster Hunterów. Możemy dość szczegółowo wymodelować naszą postać, mamy dosyć dużo włosów do wyboru, wszystko wygląda całkiem nieźle, widać, że grafika została nieco poprawiona w tej grze. Ogólnie o kreatorze nie będę się specjalnie rozwodził, ale jest on dość zaawansowany, w sumie najbardziej zaawansowany ze wszystkich Monster Hunterów i wasza postać w końcu będzie mogła wyglądać fajnie. I a propos naszej postaci, to też nie jest to w końcu silent protagonist, tylko nasz protagonista w fabule faktycznie będzie się odzywał, podczas rozgrywki też będzie się odzywał, w cutscenkach nawet będziemy mieli wybory dialogowe, także nareszcie nasz łowca nie będzie stał jak słup i nic nie mówił, tylko czekał, aż inni załatwią wszystko za niego, tylko sam też coś do powiedzenia będzie miał. Tak samo jak jego koleż kot, czyli ten taki przyjaciel, ten taki nasz kotek, którego na początku gry również stworzymy. On będzie sobie z nami chodził, będzie nam pomagał walczyć, będzie nas leczył, będzie odciągał uwagę przeciwników, ale również też czasami coś ma do powiedzenia, może powiedzieć jakąś taką głupotę, a może też dać nam jakąś wskazówkę, czy uczulić na coś w trakcie walki. Na początku gry od razu poznajemy też naszego kolejnego towarzysza, czyli wierzchowca, który wygląda trochę jak taki raptor. Wierzchowiec w tej grze jest bardzo istotny, możemy na niego wejść tak naprawdę kiedy tylko chcemy, czy jesteśmy poza walką i właśnie tropimy jakiegoś potwora, czy jesteśmy w walce i chcemy na przykład zmienić broń, bo w Monster Hunter Wilds dodana została taka mechanika, że możemy mieć tak naprawdę dwie bronie. Co prawda nie możemy jej zmienić tak po prostu, ale możemy tak naprawdę kiedy chcemy wejść na swojego wierzchowca, a na wierzchowcu już możemy zmienić broń. Musimy tylko wcześniej przygotować sobie w obozie dwa zestawy broni, pomiędzy którymi będziemy mogli zmieniać. Na przykład możemy mieć łuk i longsworda. Po prostu wchodzimy sobie na mounta, klikamy na padzie, na przykład prawy kierunek na D-padzie i automatycznie po odtworzeniu animacji nasza broń się zmienia i możemy kontynuować walkę tą z drugiego zestawu. Jest to bardzo fajne rozwiązanie i na pewno doda trochę więcej pikanterii oraz różnorodności konkretnym walkom. Nieważne, czy będziemy grać sami, czy ze znajomymi, bo oczywiście Monster Hunter jest grą, która jest mocno nastawiona na koopa. Można sobie absolutnie grać samemu, ale prawdopodobnie lepszą zabawą będzie dla was po prostu granie z innymi graczami. Można grać w maksymalnie cztery osoby. Jeżeli gracie samemu, pomaga wam wasz kot, jeżeli gracie w dwie osoby, macie dwa koty, jeżeli gracie w trzy lub cztery osoby, no to tych kotów tak naprawdę nie ma, tych koleżkotów z początku, ale jako że teraz może być czterech graczy i każdy z tych graczy ma dwa zestawy broni, no to różnorodność będzie całkiem niezła. Jeśli chodzi o grafikę i animację tej gry, to widać tutaj dość spory upgrade w porównaniu do Worlda, bo ta gra najbardziej jest podobna do Worlda. No i World też w sumie był najbardziej imponującą częścią, jeżeli chodzi o grafikę i złożoność świata, a więc w Wilds mamy dużo większe mapy, mamy dużo więcej potworów na tych mapach, gracze też mogą się pokazywać na naszej mapie, to znaczy możemy sobie zacząć jakąś misję, odpalić flarę, żeby inni gracze nam pomogli, albo uformować party w obozie, ale jeżeli siedzimy w obozie, to również widzimy innych graczy. Tych graczy przynajmniej na becie było całkiem sporo. Ogólnie wszelkiego rodzaju włosy i futro, czy to na potworach, czy naszej postaci, również wyglądają nieco lepiej. Mamy trochę więcej opcji graficznych do wyboru, oczywiście są upscalery typu D L S S i F S R, co pomoże nieco z anti-aliasingiem, ale to, co zauważyłem, co jest najfajniejsze tak naprawdę w Wildsie, jeśli chodzi o taką stronę graficzną, to nowe animacje są bardzo ładne, są płynne, animacje niektórych ataków zostały nieco ulepszone, niektórym atakom zostało też dodanych kilka animacji, bo walka bronią, do której zaraz przejdziemy, też została leciutko zmieniona. Znaczy tak naprawdę większość broni zachowuje się praktycznie tak samo jak wcześniej, ale dostały jakieś dodatkowe ataki, niektóre ataki albo kombosy zostały zamienione, więc była to jakaś taka malutka zmiana, ale jeżeli ktoś grał w poprzedniej części, czy to w Rise'a, czy w Worlda, czy jeszcze starsze Monster Huntery, to raczej przy tych broniach powinien się czuć jak w domu. Ogólnie gra wygląda dość ładnie. Jedyny taki minus, który zauważyłem, to okazjonalne glitche graficzne, czasami nieco zbyt mocne rozmycie i dość mała rozdzielczość niektórych tekstur, ale są to takie pierdoły, które myślę, że albo przeszkadzają tylko mi, albo ewentualnie, jeżeli nie, jest duża szansa, że po becie zostaną naprawione. Największym problemem tak naprawdę, jeżeli chodzi o kwestię techniczną, jest dość słaba optymalizacja gry. Co prawda na moim sprzęcie, dosyć mocnym sprzęcie zresztą, który widzicie teraz na ekranie, gra działała dosyć dobrze, ale w niektórych momentach klatki dalej potrafiły dość mocno spaść, jeżeli mieliśmy jakieś większe połacie terenu z trawą, jeżeli mieliśmy jakieś efekty typu potwór walił o ziemię, pojawiały się jakieś wybuchy, jakieś rozbłyski światła, jakieś inne bardzo intensywne efekty, klatki potrafiły mocno poszybować w dół. Ogólnie Monster Hunter Wilds jest zrobiony na tym samym silniku co Dragon's Dogma dwa, która wyszła w tamtym roku. Jest to silnik Re-Engine. Ten silnik, jeżeli chodzi o gierki z takim mniejszym światem jak Resident Evil albo Devil May Cry pięć, działa świetnie, ale w przypadku takiego otwartego bądź półotwartego świata, no niestety pojawia się nieco więcej problemów. Także warto to wziąć pod uwagę. Jeżeli wejdziecie sobie na stronę Monster Hunter Wilds na Steamie, to macie do wyboru do ściągnięcia betę, ale macie też benchmark. W benchmarku możecie zobaczyć, jak gra wam mniej więcej będzie działała, żebyście nie kupowali kota w worku i się niepotrzebnie nie nadziali. Na końcu porozmawiajmy jeszcze o takiej w sumie najważniejszej rzeczy, czyli gameplayu. W becie tak naprawdę dostępne były wszystkie rodzaje broni, ale nie można było tworzyć nowych broni czy nowego wyposażenia. Tak naprawdę wszystko, czego potrzebowaliśmy, mieliśmy w skrzynce. Mieliśmy kilka rodzajów broni, mieliśmy kilka rodzajów pancerza i bardzo dużo mikstur, jakichś pułapek i tak dalej. Także tak naprawdę craftingu za bardzo nie uświadczyłem, ale myślę, że w finalnym produkcie, tak jak w każdym Monster Hunterze, crafting również będzie odgrywał dosyć dużą rolę. Będziemy mogli sobie tworzyć różne bronie o różnych właściwościach na różne okazje, czy analogicznie nowe zbroje oraz pułapki, granaty czy innego typu narzędzia, które pozwolą nam łapać bądź mordować napotkane potwory. To, co zauważyłem, jeżeli chodzi o walkę, poza dosyć ładnymi animacjami, jak już wspomniałem wcześniej, to niektóre bronie zostały nieco zmienione. Na przykład do niektórych zostało dodane więcej kombosów, inne mają te kombo trochę zmienione, w jeszcze innych, jak na przykład w łuku, mechaniki, jak na przykład ta z powłokami, zostały nieco przebudowane, teraz powłoki na łuku działają trochę inaczej. Ogólnie porównując to do Worlda, jedne bronie różnią się bardziej, drugie mniej, ale każda dostała jakąś tam pomniejszą zmianę.
Więc jakiś chociaż mały powiew świeżości zawsze jest. A tak to mamy do czynienia z typowym dla Monster Huntera gameplayem. Będziemy polować na różne potwory, próbować je zabić albo złapać. Przy okazji będziemy używać między innymi otoczenia, żeby z nimi walczyć, tak jak to było chociażby w Worldzie. Tutaj w Wilds też możemy na przykład zrzucić jakiś kamień na potwora, żeby go zestunować. Też potwory będą się nawzajem atakować, żeby bronić swojego terytorium. Też możemy na potwory wchodzić, możemy je stunować, możemy zakładać na nie pułapki. No i czasami też inne pomniejsze albo nawet nie do końca pomniejsze potwory będą pomagać tym, na które polujemy. Także świat w Wilds jest bardzo podobny do tego z Worlda. Jest on żywy, może nawet jeszcze bardziej żywy i większy niż był w Worldzie, bo jednak samych potworów na mapie znajduje się nieco więcej, ale tak poza twistami, o których wspomniałem wcześniej, tak naprawdę mamy tutaj starego, dobrego Monster Huntera. Więc jeżeli byłeś fanem Worlda, no to tak naprawdę to jest taki większy i prawdopodobnie lepszy World. Co prawda pewnie jeszcze tego nie jestem, bo była to dopiero beta, ale myślę, że właśnie w tym kierunku będzie to szło. No i w sumie wypadałoby jeszcze wspomnieć o trudności samej gry, jak to wygląda, czy jest ciężka, czy jest wymagająca, czego się macie spodziewać. W becie tak naprawdę walczyłem z czterema potworami, nie wiem, czy jest ich więcej, jeszcze trochę będę w betę grał, będę sprawdzał. Dwa z tych potworów były dosyć proste, jeden był tutorialowy, także nie sprawił żadnego problemu, jak to zwykle w Monster Hunterach bywa. Potem drugi też był dosyć prosty, ale jego twist polegał na tym, że towarzyszyły mu dwa bardzo podobne do niego potwory, także w sumie walczyłem z trzema na raz. Można było albo walczyć z tymi trzema na raz, albo je od siebie odseparować i pozabijać pojedynczo, chociaż tak naprawdę przedmiotem questa był tylko ten potwór alfa, który jest najsilniejszy. Też nie sprawiło to specjalnie dużego problemu, ale jednak walka z trzema przeciwnikami na raz potrafi być uciążliwa, upierdliwa i zajęła trochę czasu, bo oczywiście próbowałem sobie zabić wszystkich trzech na raz, to średnio wyszło, a pozostałe dwie walki z takimi latającymi wiwernami były dosyć trudne. Z potworami lataliśmy sobie w party w cztery osoby z jakimiś tam randomowymi graczami po całej mapie. Oczywiście jest to taka sama mechanika jak w Worldzie, że jeżeli potwór jest bardziej obity, to można go złapać, ale też za każdym razem, gdy pobijemy go w jakimś konkretnym miejscu, będzie próbował uciekać i trzeba będzie go gonić. Najpierw po jakichś losowych miejscach na mapie, potem dojdziemy do jego gniazda. Jeden z tych potworów to była taka błyskawicowa wiwerna. Udało nam się go pokonać za drugim albo trzecim razem. Był dosyć trudny, sprawił sporo problemu, ale ostatni boss, którego biliśmy, który też był taką wiwerną, tylko bardziej ognistą, taką wybuchową, bardzo dużo dymów robił, aura całej mapy zmieniała się, gdy walczyliśmy z nim. No próbowałem tak naprawdę z pięć razy, do tej pory nie udało nam się go ubić. Zawsze ktoś z party musiał umrzeć, no bo te potwory bardzo dużo biją, często zabiją cię na dwa hity albo nawet na jednego hita, jeżeli wejdziesz w atak, który nie powinieneś wejść. Ogólnie gdy walczyłem z tymi cięższymi wersjami potworów, czułem się trochę, jakbym grał w takiego Souls-like'a, połączonego nieco mechanikami z M M O S-em. Ogólnie Monster Hunter bywa dość ślamazarny, często nasza postać jest takim fightłapą i porusza się dość wolno w porównaniu do potworów. Tych gier, jak i zachowań potworów trzeba się nauczyć, trzeba się do nich przyzwyczaić. Póki co szło mi średnio, ale absolutnie nie powiedziałbym, że mnie to zniechęciło, nawet wręcz przeciwnie, zachęciło, żeby spróbować swoich sił w pełnej wersji, więc ja na pewno w walce, jeżeli wyjdzie, zagram. Jeżeli wy lubicie wyzwania, myślę, że danie szansy tej grze również nie będzie najgorszym pomysłem. Dajcie znać w komentarzach, czy wygraliście w betę i czy czekacie na nowego Monster Hunter Wilds, a ja zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli film wam się spodobał i zapraszam jeszcze raz na Twitch T V smayro na streamy, gdzie prawdopodobnie niedługo będę sobie ogrywał Monster Hunter Rise, żeby przygotować się na nadchodzące pod koniec lutego Wilds. Dziękuję za uwagę, mówił do was smayro, miłego dnia.